Captain Jacka.
Gdzie jest Jack?
On the beach. Spróbuj nowości od Captain Jacka. Jack on the Beach. Wygraj w loterii Karaiby z ekipą lub 40 zł co 20 minut.
Kotek, otworzysz?
Nie mogę, walczymy o medal.
Synek, a ty?
Mama, chcesz, żebym zginął?
Zawsze coś. Leci światłowodem. Światłowód Plusa i taki pakiet streamingów.
Wracamy już za chwilę.
20 sekund!
Natychmiast potrzebuję czegoś na ból głowy.
Weź to, Paramig Fast. Szybkość to jego drugie imię.
Mikrogranulki Paramig Fast rozpuszczają się już na języku, dzięki czemu działają szybciej niż tabletki.
Paramig Fast szybciej niż tabletki?
I to bez popijania. 3, 2, 1.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Paramig Fast. Od dziś na językach całej Polski.
Myślę sobie, że ta zima kiedyś musi minąć. Coś mówi mi, że jeszcze
Żywiec. Chce się ży.
Hej, Ikea. Czy można cieszyć się już dziś, a zapłacić później?
Można. W IKEA radość poczujesz w pełni, a zapłacisz później. W wygodnych kawałkach na raty 0%. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Poczuj naturę, z której płynie Żywiec Zdrój. Woda z serca Żywiecczyzny, gdzie rządzi natura. Krystaliczna Żywiec Zdrój. Naturalnie filtrowana przez beskidzkie piaskowce. Poczuj jakość z natury.
W Biedronce czas na grilla. Podążaj za biedronkowymi oszczędnościami i super ofertami na piwa. Do soboty. Piwo Harnaś w puszce 500 ml tylko 2,29 za puszkę przy zakupie sześciopaku. Tak, tylko 2,29 za puszkę. Biedronka.
Czwartego dnia, zgodnie z
Żonków zależy, czy dadzą sobie jeszcze jedną szansę.
Program dostępny także w Polsat Box Go.
Hity, które dotarły na szczyty list przebojów. Na pewno dobrze je znacie, bo te kawałki robią prawdziwą furorę. Strefa nowości. W lipcu i sierpniu codziennie o 15 w DISCOPOLOMUSIC.
Zakochany człowiek oddaje drugiej osobie całego siebie. Wierzy, że miłość będzie trwała całe życie. Jednak ludzka natura ma też ciemne strony. W tym programie odkryjemy tajemnicę zdrady, która często niszczy nawet